Siema, tu Deskam i dzisiaj przedstawię wam moją teorię dotyczącą Glamrock Bonniego, czyli postaci, która pojawiła się w uniwersum FNAFa stosunkowo niedawno, a bardziej to hehe nie pojawiła. I podczas tej teorii pogramy sobie w Among Us, bo czemu nie? Gra się skończyła szybciej niż zaczęła, ale wywalone to. Także pamiętajcie o zostawieniu suba i łapki w górę. Docenię. Także zacznijmy już od tej teorii. Jak pewnie każdy dobrze wie, Afton po pożarze w FFPS-ie zgrał się do cyfrowej wersji, która nazywa się Glitchtrap, a właściwie to Vanny go zgrała. I dlaczego o tym mówię? Bo to jest istotne. To jest istotne, jeśli chodzi o tą teorię, ponieważ właśnie będzie się ona głównie opierać na Glitchtrapie i Glamrock animatronikach. Mianowicie wygląda to tak, że zacznijmy może najpierw od tematu Glamrock Bonniego. Glamrock Bonniego wiemy, że istniał na pewno, bo nie moglibyśmy tego normalnie powiedzieć tak o, że nie ma go, to musiał kiedyś istnieć. Tylko on istniał, bo widać to na przykład na Bonnie Bowl, gdzie jest właśnie pokazany Bonnie. Można to zobaczyć jeszcze na wiadomościach. Nie pamiętam, jak się te wiadomości dokładnie zbiera, ale w jakiejś tam wiadomości na 100% da się dostać wiadomość, że Glamrock Bonnie był widziany w iluś tam miejscach i o 4:20 bodajże ten łańcuszek tych wszystkich rzeczy się urywa i zostaje tylko, że o 4:20 był widziany w Monty Golf. Także to jest zarówno część teorii, jak i część tego dowodów, że Glamrock Bonnie istniał w FNAF Security Breach i w tym całym Mega Pizzaplexie. A częścią teorii jest to dlatego, że skupmy się na tym, że Bonnie był widziany w Monty Golf. Na tym się głównie skupmy.
Według mnie, skoro Burntrap, bo tak się nazywa Springtrap w tej części FNAFa, nagle magicznie dostał rękę, magicznie dostał ucho, magicznie znikło tam parę rzeczy, magicznie parę rzeczy się dodało, a nie ma Bonniego, to według mnie to może mieć jakiś głębszy sens. I właśnie o to chodzi, że Glitchtrap, czyli Afton, mógł specjalnie przejąć kontrolę nad wszystkimi animatronikami. To by się łączyło z inną teorią, o której może jeszcze kiedyś opowiem. Jeżeli wam się spodobają takie teorie, to dajcie łapkę w górę, to będzie więcej na pewno. To się łączy z inną teorią, że Glitchtrap ma kontrolę nad innymi animatronami Glamrock. Oprócz Glamrock Freddy'ego to też będzie w innej teorii. Przejdźmy już do sedna. Skoro miał kontrolę nad wszystkimi Glamrockami, to według mnie są... I według... Przedstawię wam teraz moją wersję. Skoro Glitchtrap według wielu miał kontrolę nad wszystkimi Glamrockami, no to według mnie w nocy ma kontrolę nad każdym. A Glitchtrap był już zgrany w cyfrowej wersji, kiedy Mega Pizzaplex istniał, także za czasów prawdopodobnie Glamrock Bonniego. I tu się zaczyna cała głębsza część tej teorii. Co jeśli William Afton, Glitchtrap, specjalnie przejął kontrolę nad Bonnim i wziął go specjalnie na tam w to Monty Golf, gdzie był ostatnio widziany, co można zauważyć po wiadomościach, i potem przejął kontrolę nad Montym i Monty go zniszczył. I wtedy ktoś by się mógł zapytać, no dobra, ale po jaki grzyb William miałby przejmować kontrolę nad dwoma animatronami? Po jaki by mu to było grzyb? Ano po takim, że jak wiemy, William był spalony i, znaczy przetrwał pożar, ale nie miał, dużo części nie miał po prostu. To można było zobaczyć w FFPS-ie. Nie miał dużo części. I po to mógłby niszczyć tego Glamrock Bonniego, żeby sobie te części odnowić. Także on mógłby z tym, że tą mocą, że może kontrolować Glamrock animatroniki, mógłby zwabić, specjalnie przejąć kontrolę, albo zwabić, nie wiadomo. Ja się opieram na tym, że przejął kontrolę i jak przejął tą kontrolę, <laughs> Demonetyzacja, chociaż nawet nie mam zarobków. I poszedł do Monty Golf i potem przejął kontrolę nad Montym, który go zniszczył. Mogło być też tak, że przejął kontrolę nad Bonim, poszedł do Monty Golf i Monty go już sam zabił, bo jak wiemy, Monty jest jednym z przez wielu uważanych za najagresywniejszego animatronika w FNAFie Security Breach. Także mógł też go sam z własnej woli. Ale ja się trzymam tej teorii, że Afton przejął kontrolę nad Montym i zniszczył Glamrock Bonniego, aby pobrać z niego części. I wtedy wątpię, żeby to był Monty, chociaż możliwe, że był Monty. Ja się opieram na tym, że to była Vanessa. Wzięła te części z Glamrock Bonniego, na przykład wyrzuciła gdzieś, nie wiem, do śmietnika, dajmy na to, a z częściami, które były z Glamrock Bonniego, po prostu przerobiła jakoś albo wstawiła już gotowe do Springtrapa, który był, jak wiemy, w Research Station. Tam na samym dole, co widać podczas true endingu. Jak ktoś jeszcze nie przeszedł gry, to współczuję spoilera. I ona mogła go odnowić. Ja się trzymam tej teorii. Nie wiem jak wy. I według mnie to wszystko było tylko po to. Cały Glamrock Bonnie, tak naprawdę Afton przejął kontrolę nad Glamrockami według mnie tylko po to, aby odnowić swoje ciało. I według mnie tylko po to przejął kontrolę nad Glamrockami, żeby zniszczyć któregoś z Glamrocków. Znaczy prawdopodobnie miał w planach Bonniego, no bo wiadomo. Bonnie, on był w Spring Bonnie, Bonnie to Bonnie, także części z Bonniego mógł wykorzystać. Według mnie to ma sens i według mnie tak to właśnie funkcjonuje. Nie wiem, możecie sądzić inaczej, według mnie to jest tak. Dla tych, co to ciekawi, to będą jeszcze odcinki z FNAFa Security Breach, ale akurat o Security Breach mówimy. To przytrzymajmy się jeszcze trochę Glamrock Bonniego, ponieważ, jak dobrze wiemy, Glamrock Bonnie Musiało tam się stać coś niedobrego, skoro kiedy Freddym pójdziemy do Bonnie Bowl, albo na przykład mamy pierwszą cutscenkę, kiedy z Freddym siedzimy w Recharge stacji i przechodzi Vanny i Gregory mówi, czy widział tego Rabbita, to Freddy z takim smutnym, można powiedzieć, głosem mówi: not anymore, nigdy więcej. Także może to było coś dramatycznego na przykład, a on nie wiedział o tym, ponieważ Spring, cały czas mi się to myli, Burntrap, ukośnik Glitchtrap przejął nad nim kontrolę. Według mnie to ma sens, ponieważ Glamrock Freddy nie był kontrolowany. Nie był przez niego kontrolowany. O tym też może kiedyś zrobię jeszcze osobną teorię. Jak będzie dużo lajków pod tym. I to była cała wersja mojej teorii. Możecie mnie poprawić w komentarzach, jeśli coś źle zrobiłem. Starałem się powiedzieć wszystko mniej więcej dobrze, wszystko mniej więcej zrozumiale. Także jeśli teoria Wam się spodobała, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję po więcej filmików z FNAFika, naszego ukochanego. No i widzimy się może nawet jeszcze dzisiaj, nie wiadomo. Mam nadzieję, że dzisiaj. No i to tyle. Nara.